To jest chyba jedna z najbardziej wykręconych historii, które kiedykolwiek słyszałem.
Ja czytając tę historię, to co tam się wydarzyło, miałam autentycznie ciarki na całym ciele.
dwudziestego piątego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku dziesięciu studentów rusza na wyprawę w góry Ural. Nie byli to niedoświadczeni wędrownicy i tym bardziej właśnie dlatego to, co ich spotkało, jest po prostu przerażające.
Trzy dni później jedna z tych osób poczuła się gorzej i postanowiła wrócić do domu. I to była najlepsza decyzja w jej życiu.
pierwszego lutego jest mega zła pogoda. Grupa postanawia przeczekać śnieżycę i rozbijają namioty.
To, co stało się tej nocy, do dziś nie zostało w żaden sposób wyjaśnione.
Coś się w nocy wydarzyło. Wszyscy wpadli w panikę. Namiot, w którym się schowali, został rozcięty od środka. Chcieli od czegoś totalnie uciec.
Na zewnątrz był blisko trzydziestostopniowy mróz, a oni wybiegli w samej bieliźnie. Co ich tak przeraziło? Oni nawet nie zdążyli się ubrać.
Pierwsze pięć osób z feralnej wyprawy zostaje odnalezionych przez pierwszą ekipę ratunkową dwudziestego szóstego lutego. Wszyscy zginęli z zimna. Nikt nie zdążył wrócić do namiotu.
Pomimo poszukiwań nie mogą odnaleźć pozostałych czterech.
Zostają oni odnalezieni dwa miesiące później. To, co znajduje na miejscu ekipa ratunkowa, wprawia ją w szok. Ale to się chyba nie nadaje na wizję.
Teraz, po ponad sześćdziesięciu latach od tego zdarzenia, można wybrać się w to miejsce i spróbować dowiedzieć się, co tam naprawdę się zdarzyło.
Ja czytałem tę historię wiele razy i nie spodziewam się jakiegoś prostego wytłumaczenia. Na miejscu nie było żadnych śladów zwierząt, żadnych ludzi, więc jedyne chyba co zostaje, to tylko jakieś paranormalne rozwiązanie.
Szczerze? Ja chyba nie chciałabym wiedzieć.
Straszne, ale zarazem mega ciekawe.